Chciałbym się odnieść do tez zawartych w podkaście rowerowym na kanale Fundacja Na Rowerze, więc wybrałem się na wycieczkę z Gdyni do Gdańska, aby zbadać to słynne miejsce, gdzie podobno występuje skrzyżowanie tak zwane łamane. Po drodze popatrzmy na inne skrzyżowania z nadmorską rowerostradą. Sopot Hotel Mariott. Normalne skrzyżowanie. Następny jest dojazd z ulicy Hestii. Moim zdaniem również standardowe. Również to z przedłużeniem ulicy Piastowskiej nie budzi wątpliwości. Pierwszeństwo z prawej strony. I dojeżdżamy do serii skrzyżowań z zakrętami. Pierwsze z nich, przy wejściu numer sześćdziesiąt jeden, jest standardowe. Obowiązuje pierwszeństwo z prawej strony. Drugie skrzyżowanie przy wejściu pięćdziesiąt sześć. To samo. A jak wygląda sprawa ze skrzyżowaniem przy molo? No cóż, również tak samo. A teraz zobaczmy, jak wygląda sporne miejsce, które znajduje się przy wejściu numer pięćdziesiąt osiem. Co tu widzimy? Jest to skrzyżowanie łamane, bo nie ma tu znaków pionowych, które by na to wskazywały. I formalnie skręcam tu w lewo, a pierwszeństwo ma rowerzysta jadący z naprzeciwka. Zęby rekina nie wyznaczają tu podporządkowania. Gdyby było to skrzyżowanie łamane, tak jak panowie sugerujecie, musiałyby być tam postawione takie znaki pionowe. A ich nie ma. I to nie z powodu wandali. Takich znaków nie ma na żadnym z mijanych skrzyżowań. Poza jednym wyjątkiem, o którym za chwilę. A tak to sporne miejsce wygląda z drugiej strony. Tutaj jadący w stronę Sopotu ma pierwszeństwo w prawą stronę. Zaraz po pieszych. Oczywiście w przypadku skrętu w lewo już go nie ma. Również na to, że droga nadmorska nie jest drogą z pierwszeństwem, wskazuje ten wjazd na rondo w Brzeźnie. Jakie znaki dodatkowo powinny być postawione przed tym rondem, aby droga nadmorska była nadrzędna? No właśnie. Takie. To jest ostateczny dowód na to, że jadąc drogą wzdłuż pasa nadmorskiego, musimy ustąpić pierwszeństwa wszystkim użytkownikom z prawej strony. Z jednym wyjątkiem, o którym wspominałem wcześniej. I to jest właśnie to miejsce. Sopot, wejście numer trzydzieści trzy. Tu widzimy słabo widoczne, ale jednak znak B dwadzieścia, czyli stop. W tym miejscu rzeczywiście mamy pierwszeństwo.
Mam nadzieję, że wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. A wzmiankę o przyjętym w dwa tysiące ósmym roku dokumencie na temat wytycznych przy budowie infrastruktury rowerowej w Trójmieście potraktuję jako ciekawostkę i nie będę się do niej odnosił, bo nie obowiązuje on rowerzystów. Wszyscy chcemy, aby jazda na rowerze była przyjemna i przede wszystkim bezpieczna. Aby to było możliwe, wszyscy musimy stosować się do przepisów oraz zachować rozsądek i ostrożność podczas jazdy i za wszelką cenę unikać sytuacji kolizyjnych, nawet w przypadku jechania z pierwszeństwem. Z tego miejsca pozdrawiam prowadzących podcast Fundacja na Rowerze, panów Sebastiana oraz Romana. Do usłyszenia.